Nazywam się Joanna Kowalska, jestem absolwentką Akademii Sztuk Teatralnych we Wrocławiu. Pracowałam w wielu teatrach w Polsce, między innymi w Teatrze Muzycznym Kapitol, w Instytucie Grotowskiego oraz w Teatrze Jana Kochanowskiego w Opolu, gdzie obecnie można mnie zobaczyć w spektaklu Czeski Dyplom w reżyserii Piotra Ratajczaka, na który bardzo zapraszam wszystkich. Jestem wielką fanką literatury dla dzieci i młodzieży i w wolnych chwilach piszę takie małe recenzje na Instagramie. Też jestem wielką fanką kultury azjatyckiej <laughs> i wszystkiego, co związane z Japonią i z Koreą. Śpiewam śpiewem białym i skończyłam szkołę muzyczną w klasie fortepianu.
A czy mogłabyś coś dla nas zaśpiewać?
Tak. Прилетели żurawli, siedli w poli, narali. O, siedli w poli, narali.